Zasłużone zwycięstwo Lechii. Wygrał zespół dzisiaj lepszy, więcej miał atutów ofensywnych. Uważam, lepsza organizacja gry w środku pola, mało prostych strat. My dzisiaj w porównaniu z tymi trzema pierwszymi meczami nie byliśmy zespołem, tak to trzeba określić. Także zasłużone jeszcze raz zwycięstwo Lechii i gratuluję.
No mecz zaczął się po naszej myśli. Byliśmy zespołem, który cały czas starał się mieć inicjatywę, stwarzanie sytuacji. No szło nam dosyć mozolnie, bo chyba po tym sparingu z Villarreal to czasami chcemy grać za ładnie i zamiast strzelać, to podajemy. Dobrze, że Piotr Wiśniewski już w takiej ostatecznej sytuacji zdecydował się na strzał, który dał nam bramkę i potem już było dużo spokojniej. W drugiej połowie można było pokusić się o większą ilość bramek, ale na pewno cieszy to zwycięstwo, bo to zwycięstwo pokazuje, że no, tak jak mówiłem po pierwszej kolejce, że idziemy dobrą drogą, to dalej tak twierdzę i ten zespół pokazał, że stać go na wiele.
Na pewno tak, cieszę się, że trener na mnie postawił. Mam nadzieję, że ciężką pracą udowodniłem, że co niektórzy mnie skreślali, że za słaby jestem na Ekstraklasę. Ale mówię, mam twardy charakter. Ja nigdy się nie poddam, będę walczył swoje i myślę, że na boisku pokazuję, że stać mnie na dobrą grę, stać mnie grę dla drużyny przede wszystkim, a nie moje tam indywidualne popisy. No i skuteczność wróciła, bo można powiedzieć, że gdzie mam porządną sytuację, to trafiam do siatki. Z korzyścią na pewno dla drużyny. Dzisiaj na pewno jako zespół stworzyliśmy dużo znów sytuacji. Nareszcie szli, można powiedzieć, ci ofensywni napastnicy bramkę, także jest dużo, wiele pozytywów, ale mówię, no, czeka nas teraz 2 tygodnie przerwy, ciężka praca, ale z optymizmem patrzymy w przyszłość. Na pewno tak, to była taka, można powiedzieć, bliźniacza bramka do mojej debiutanckiej w Ekstraklasie. Strzeliłem w barwach Lecha w derbach z Amiką, tylko że to było po długim, ale identyczne miejsce, identyczne uderzenie z woleja, także na pewno ta bramka cieszy, bo podniesie moje morale, że stać mnie na dobrą grę i strzelanie ładnych bramek. Przez myśl nie miałem, bo powiedziałem, że go wyprzedzam, może troszeczkę zbyt pochopnie oddałem strzał, bo mogłem jeszcze raz może wejść przed Fojuta i pójść jeszcze do końca sam na sam. Chciałem, pierwsza moja decyzja była, żeby lobować. Niestety nie udało się, no trudno.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, mamy 2 tygodnie jest przerwy. Akurat nie podzielam Pana opinii, żeśmy sobie nie stworzyli sytuacji w meczu z Legią. Uważam, że Lechia dysponuje większym potencjałem piłkarskim niż Śląsk. Sobie wcale więcej sytuacji ze Śląskiem nie stworzyła. Uważam, że jeżeli nasza druga linia dobrze funkcjonuje, to na tym korzysta cały zespół. Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, bo mówię, trzecia, czwarta kolejka. Podobne pytanie miałem, jeżeli chodzi o Waldka Sobotę, o innych zawodników. Także tutaj myślę, że chyba, że ktoś zna na to pytanie odpowiedź. Trudno powiedzieć jest na dzień dzisiejszy, co będzie dalej z tym.
No cieszę się z tego, bo <clears throat> trzeba było podjąć tą decyzję bardzo szybko. Miałem duże rozeznanie, jeżeli chodzi o tego zawodnika, ale nie widziałem go naocznie w treningach. Było widać, że umie z piłką zrobić bardzo dużo i cieszę się, że ten jego debiut może nie był jakiś mega super świetny, ale grał z pożytkiem dla zespołu. Asysta przy drugiej bramce na pewno na duży plus i myślę, że można się spodziewać, że ten zawodnik będzie mocnym punktem drużyny, jak jeszcze bardziej pozna zachowanie swoich kolegów z drużyny.
Nie no, będę rozmawiał, oczywiście, że będę rozmawiał. Są to emocje, a trochę wiem coś na ten temat. Uważam, że na pewno do tego wrócimy.